Mamy kartę kredytową. Ja już to widzę. Patrz. Tarcza i rycerz.
Jak to?
Tak to, no, że bezpieczeństwo. I nie podnosząc przyłbicy, mówi.
Po pierwsze primo, w przypadku stwierdzenia utraty karty to bank odpowiada za dokonane nią transakcje. Bez twojej winy, bez użycia PIN i powyżej stu złotych.
Hmm.
Po drugie, primo, dzięki unikalnemu systemowi kontroli bank może zidentyfikować niestandardowe, podejrzane transakcje.
I po trzecie, zawsze możesz wiedzieć, ile wydałeś. Dzięki powiadomieniom na bieżąco. Po każdej transakcji albo raz dziennie.
Człowieku, jaki rycerz, jaka tarcza? Przecież tu chodzi przede wszystkim o oszczędności.
No to jak to widzisz?
Zobacz. Portfel. Albo nie, skarbonka. Świnka skarbonka, taka gadająca. I mówi.
Zyskujesz dodatkowe środki bez odsetek do pięćdziesięciu czterech dni. Bez opłaty miesięcznej, o ile co miesiąc wydajesz swoją kartą określoną kwotę.
I na koniec może dodać najlepsze.
Z kartą kupujesz i oszczędzasz jednocześnie.
Bo korzystasz ze zniżek do pięćdziesięciu procent, ofert sezonowych i specjalnych promocji.
Nie powiem, kuszące te oszczędności, ale bezpieczeństwo przede wszystkim.
Mm, oszczędność.
Bezpieczeństwo.
Czyli oszczędność i bezpieczeństwo.
Raczej bezpieczeństwo i oszczędność.
Nie, no tak to nigdy nie zrobimy tej reklamy. A jeśli już, to będzie przegadana.
To może dajmy samą kartę, logo i hasło.
Wszędzie, gdzie jesteś, jesteś klientem Citi. Dołącz do nas i korzystaj z karty bez granic.